Z dwudziestu metrów, ależ to była okazja! Nie koniec jednak akcji. Nadal mamy piłkę, nasz napastnik w tej chwili wbiega, faulowany jednak przed polem karnym. Sędzia nie odgwizdał tego przewinienia, no konsternacje na trybunach, ale cały czas gorący doping. Wiemy doskonale, jak ważny jest to mecz dla naszych reprezentantów. Teraz dobre wyjście środkiem boiska. Będziemy mieli, będziemy mieli tutaj na pewno walkę do końca. Niezwykła waga tego spotkania, wszak walczymy tutaj o finał.
Warka. Jasne.
Nasz napastnik wpada między dwóch obrońców, strzela i...
Umiesz już chodzić? Specjalnie dla Ciebie mamy Pampers Active Baby. Mają unikalny anatomiczny kształt i zajmują mniej miejsca między nóżkami, abyś nie musiał chodzić jak kaczka. Pampers Active Baby.
Zaryzykowałam i uprałam nawet w sześćdziesięciu stopniach, ale plama się nie sprała.
Takie problemy ma wiele Polek, ale nowy Ariel twierdzi, że działa już w trzydziestu stopniach. Dlatego w Niezależnym Instytucie Kontroli Jakości Fresenius przeprowadziliśmy testy. Badania wykazały, że nowy Ariel usuwa tak trudne plamy lepiej w trzydziestu stopniach niż inne proszki nawet w sześćdziesięciu stopniach.
Niemiecki Instytut Fresenius poleca najnowszy Ariel. Czystość bez cienia wątpliwości.
Listen to your heart. Listen to your love. What is
Idź za głosem serca. Ecowoman. Nowy zapach Davidoff.
Bigi Algidy to pyszne, puszyste lody śmietankowe na patyku. Są tak śmietankowe, że nie ma porównania. Algida, poczuj śmietankową radość.
Z czego zbudowane są włosy? Do dziewięćdziesięciu procent z aminokwasów. Niestety tracisz je każdego dnia, co osłabia twoje włosy. Teraz takie same aminokwasy znajdziesz w nowej generacji Pantene Pro V. Jego Amino Pro V Kompleks pomaga je uzupełnić i sprawia, że włosy stają się do dziesięciu razy mocniejsze i bardziej sprężyste. Szampony i odżywki Pantene Pro V. Włosy tak mocne, że aż lśnią.
Grażyna Torbicka zaprasza do Cannes. pięćdziesiąty ósmy Festiwal Filmowy trwa do dwudziestego drugiego maja. Wszystko, co warto wiedzieć o tegorocznym festiwalu w magazynie Kocham Kino w środę o dziewiętnastej trzydzieści pięć w Dwójce.
Czy Jerzy Dudek w bramce angielskiego Liverpoolu zwycięży włoski Milan i zdobędzie Puchar Europy? Wybitni piłkarze, wielkie emocje na stadionie w Stambule i w dwójce.
Chciałem wszystkich serdecznie zaprosić na finał Ligi Mistrzów dwudziestego piątego maja, tylko w dwójce.
Zapraszamy Państwa w środę już od godziny dwudziestej na finał Ligi Mistrzów. Słynne kluby Liverpool-Milan i tylko w dwójce reportaż o grającym Jerzym Dudku.